Dzisiaj w Politycznej TV. Czy koalicjanci wymuszą dymisję premiera? Jak się okazuje, Donald Tusk nie ma już tak mocnej pozycji. Partie współtworzące rząd zaczynają coraz więcej mówić o konieczności wymiany szefa rządu.
Posłanka partii koalicyjnej Joanna Mucha mówiła w publicystycznym programie w telewizji Polsat News o konieczności wymiany premiera.
To jest nasza największa odpowiedzialność. Dobrze zmienić Polskę przez te 2,5 roku i wygrać wybory w 2027 roku. Ja mam coraz głębsze przekonanie, że pan premier nie da rady tego zadania zrealizować, więc jeśli pan zapytał przed chwilą, czy taka decyzja powinna być podjęta wcześniej czy później, moja odpowiedź brzmi wcześniej. Uważam, że im wcześniej zaproponujemy również nowe przywództwo, tym wcześniej będziemy mieli szansę odbudować zaufanie do naszej koalicji.
Czyli pani nie wyobraża sobie tego, żeby premier Donald Tusk stał na czele waszego rządu do wyborów w 27 roku, bo rozumiem, to się może źle skończyć dla was, tak?
Moim zdaniem PiS sprawił, obsobaczając pana premiera Tuska przez 8 lat, prowadząc to jako świadomą strategię, sprawił, że pan premier Donald Tusk nie jest w stanie dzisiaj tego przeprowadzić. I jednocześnie chcę dodać, w
Ale jednak w 23 dał radę. No. To wszystkie dzięki...
Tylko też trochę naobiecywał rzeczy, których chyba nie chce teraz do końca dowieść.
23 roku Platforma przegrała z PiS-em.
Nie, ale wygraliśmy jako koalicja no też.
To, że my byliśmy jako trzecia droga, to, że my byliśmy jako trzecia droga i to, że była Lewica, sprawiło, że wszyscy razem wygraliśmy.
W dużej mierze dzięki apelowi Donalda Tuska też pamiętajcie.
Pamiętajmy o tym. Gdybyśmy byli w moim przekonaniu na jednej liście, nie wygralibyśmy tych wyborów. To jest moje bardzo głębokie przekonanie. W związku z tym uważam, że również w 2027 roku to by się nie udało. Naszym absolutnie podstawowym celem jest dobrze zmienić Polskę do 2027 roku i wygrać te wybory.
Czy pan dostrzega argumenty w słowach pani poseł, pani minister? Czy jednak to nie jest moment, kiedy Donald Tusk powinien się zastanowić, może ja nie pociągnę tego do końca?
Myślę, że to niestety koleżanka ulega takiemu narracji właśnie tej, której pan cytował chociażby z gazety poprzedniej. Uważam, że jednak gdybyśmy byli w takim...
Ale ja się nie umawiałem ani z gazetą, ani z panią minister.
Nie, jasne, ale gdybyśmy byli w takim nastawieniu, to w 2023 na pewno Donald Tusk nie byłby liderem naszego obozu i nie zwyciężylibyśmy tych wyborów jako koalicja. Bo proszę pamiętać, że jednak mocny apel Donalda Tuska o to, żeby wspierać słabszych, też był szalenie istotny. I ja znam wielu ludzi, którzy zagłosowało na inne koalicyjne środowisko, choć byli absolutnie naszymi wyborcami.
Ten apel po tym, żeby nas wspierać,
I proszę o tym, ale to nie, żebyśmy teraz nie wdali się w tę dyskusję. Uważam, że w jakim będziemy momencie, będziemy decydowali przed wyborami. Dzisiaj absolutnie robimy wszystko, żeby budować zaufanie Polaków i zmieniać Polskę, tak jak powiedziała koleżanka, bo naprawdę jest dużo do zrobienia.
Ostatnie zdanie, pani minister.
ten apel o to, żeby nas wspierać, pojawił się tak naprawdę tuż przed wyborami, wtedy, kiedy już wiedzieliście jako Platforma Obywatelska, że mamy bardzo wysokie wyniki w sondażach, więc to nie było waszą zasługą, że osiągnęliśmy taki wynik, tylko naszą wspólną jest zasługą to, że wygraliśmy wybory. Ale niestety nie zaprzecza to tym tezom, które postawiłam wcześniej.
Subskrybuj nasz kanał. Polityczna TV, najciekawsze filmy ze świata polityki.